Dzień dobry, Faustyna Galon. Zapraszam Państwa na wydarzenia w środę 3 listopada. Zobaczmy, co dziś w programie. Konferencja poświęcona idei zrównoważonego rozwoju.
Dyskutowaliśmy m.in. o śladzie węglowym, o ociepleniu klimatu.
Uroczyste otwarcie roku akademickiego na Uniwersytecie Licealisty.
O przyjęciu decyduje ilość zdobytych punktów. Przyjmujemy jedną grupę.
Zrównoważony rozwój a Europejski Zielony Ład. Debiut naukowy 2021. Taki tytuł nosiła konferencja naukowa, która odbyła się na Wydziale Organizacji i Zarządzania Politechniki Śląskiej. Konferencja odbyła się w Zabrzu po raz 11.
Najbardziej palące problemy współczesnego świata. Tak w skrócie można opisać tematykę tegorocznej konferencji.
Dyskutowaliśmy m.in. o śladzie węglowym, o ociepleniu klimatu, o degradacji środowiska naturalnego i o sposobach przeciwdziałania tej degradacji. To są najważniejsze i palące problemy współczesnego świata i współczesnego człowieka.
To już 11. edycja konferencji, która odbywa się w Zabrzu.
To niezwykłe miejsce, bo Zabrze sobie wyjątkowo dobrze radzi z tymi problemami, które wiążą się z odejściem od węgla, ze zmianą naszego sposobu ogrzewania, produkcji energii elektrycznej i również jesteśmy na Politechnice, co jest niezwykle ważne, bo to uczelnia, która jest przodująca w skali kraju, jeśli chodzi o nowe technologie. I to jest propozycja dla młodych ludzi. To, co dzisiaj zaczęliśmy po raz 11.
Propozycja, by napisać coś w rodzaju debiutu naukowego, który zostanie opublikowany, skierowana jest do młodych ludzi, by opisali, jak widzą przyszłość Polski, Europy i świata wobec zagrożeń klimatycznych.
Wobec tego, co niesie ze sobą oddychanie smogiem dla naszego zdrowia, a więc groźne, czy oddychanie spalinami samochodowymi. Jak to zmienić? Jak spowodować, żeby nasz przemysł, rolnictwo nie emitowały gazów cieplarnianych, żeby po prostu nasze dzieci, wnuki i prawnuki miały dobrą planetę, dobry Śląsk, Zagłębie, ziemię częstochowską, całą Polskę, Podbeskidzie, żebyśmy mogli tu mieszkać i cieszyli się z miejsca, w którym żyjemy. To jest debiut naukowy, wasza możliwość robienia doktoratu, zdobycia tego wielkiego wyróżnienia naukowego, A zacząć trzeba od publikacji. I taka jest nasza propozycja i propozycja naszej dzisiejszej konferencji. Robimy to po raz 11 w Zabrzu na Politechnice Śląskiej.
A jak w ten zrównoważony rozwój, o którym mowa była na konferencji, wpisuje się Zabrze?
Zabrze jest takim wzorem tego, w jaki sposób następują przekształcenia energetyczne. Jedna z potężniejszych, większych inwestycji energetycznych miała przecież miejsce w naszym mieście. Powstała potężna firma Fortum. Jesteśmy po okresie transformacji gospodarczej, ponieważ wszystkie państwowe wielkie kopalnie zostały w naszym mieście już zamknięte, a równocześnie udało nam się rozwiązać problem bezrobocia. Dzisiaj ważne jest co innego. Ważne jest, żeby poznać, co młodzi ludzie myślą o tym wszystkim, jakie mają plany, jakie mają wizje. Musimy naszą planetę zachować przede wszystkim dla przyszłych pokoleń. I tutaj ten głos młodych jest absolutnie najważniejszy.
W Centrum Symulacji Medycznej w Zabrzu odbyła się inauguracja roku akademickiego Uniwersytetu Licealisty, działającego na Wydziale Nauk Medycznych przy Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach.
Tam są rzeczy, które zazwyczaj też znajdują się po lewej stronie, jak nosze, takie.
Ciekawość świata i zainteresowanie medycyną przyciągnęło uczniów szkół średnich do studiowania na Uniwersytecie Licealisty. Uniwersytecie, na którym dziś w Centrum Symulacji Medycznej w Zabrzu odbyła się oficjalna inauguracja roku akademickiego.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku powitamy Was podczas inauguracji roku akademickiego już jako studentów naszego uniwersytetu.
Jednostka działa przy Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach. Młodzi ludzie, aby dostać się na studia, muszą wykazać się już nabytymi umiejętnościami oraz wiedzą.
Aplikując, muszą zdać egzamin. Egzamin oczywiście testowy z zakresu chemii, biologii, fizyki. O przyjęciu decyduje ilość zdobytych punktów. Przyjmujemy jedną grupę, czyli 25 osób i te osoby przez cały rok uczestniczą w wybranych zajęciach stworzonych specjalnie dla nich właśnie na Wydziale Zabrzańskim i tożsamo na Wydziale Katowickim.
Zajęcia organizowane są m.in. w Katedrze Anatomii, Chemii czy Medycyny Środowiskowej. Jednym słowem, uniwersytet daje sporo możliwości.
Możliwość na pewno rozwoju, zobaczenia, jak wyglądają takie normalne pracownie, głównie właśnie chemiczne, laboratoria i jak wygląda w ogóle takie życie na uniwersytecie.
Jest to taki swego rodzaju test przed tym, myślę, mam nadzieję, dostaniem się na medycynę, tak? Sprawdzeniem, czy rzeczywiście to wszystko mnie interesuje, zebranie jakiegoś doświadczenia z tego wszystkiego, no i mam nadzieję otrzymanie dodatkowych punktów do rekrutacji na Uniwersytet Śląski.
A tych punktów, by spełnić swoje marzenia w zawodzie związanym z medycyną, można na tym uniwersytecie zdobyć aż 10.
Bardzo dobrze, aby licealista mógł zobaczyć to, co go czeka ewentualnie na studiach. I muszę Państwu powiedzieć uczciwie, że oni są bardzo zaangażowani.
Mamy dużo optymizmu co do przyszłych kadr lekarskich, patrząc właśnie na licealistów.
A ich na inauguracji było sporo i każdy z nich mógł poczuć się jak prawdziwy student. I choć na Uniwersytecie Licealisty zajęcia są inne niż na prawdziwej uczelni, to każdy z uczniów otrzymał swój indeks i uczestniczył w pierwszym wykładzie.
Młodych ludzi specjalnie zachęcać do tego, żeby wstąpili w progi akurat tej uczelni nie trzeba, zawsze chętnych jest zdecydowanie więcej niż miejsc. Tym niemniej trzeba wśród młodych ludzi jednak popularyzować zarówno sposób życia, jak i to, że warto się zastanowić medycyną, tak żeby ci zdecydowanie najlepsi w przyszłości nas leczyli.
I tą nadzieję dają nam świeżo upieczeni studenci. Minął rok od rozpoczęcia przez Zabrzańskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej projektu przyłączenia do sieci ciepłowniczej dzielnic Rokitnica i Helenka. Do tej pory udało się zrealizować ponad 35% tego projektu.
Trwa budowa sieci ciepłowniczej do osiedli Rokitnica i Helenka. Stopień zaawansowania projektu po roku od jego rozpoczęcia sięga około 35%.
W wymiarze finansowym to jakieś 13 milionów przerobu i 4 kilometry sieci. To jest jakby to, co zostało odebrane. W trakcie jest około 400-500 metrów sieci, która niedługo będzie zakończona, więc można powiedzieć, że w tej chwili zabudowanych 4,2 km sieci. Przypomnę, że całe zadanie to jest 9,2, czyli zbliżamy się jakby do połowy realizacji fizycznej.
Realizowany przez Zabrzańskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej projekt został podzielony na cztery zadania.
Idziemy w tej chwili od punktu tak zwanego KP do tu potoku Rokitnickiego, gdzie jest duża konstrukcja betonowa do wykonania. Tam jest do zrobienia jakieś 800 metrów sieci. Tutaj po drugiej stronie przy samej kotłowni w tej chwili zasypany. Następny fragment około 300 metrów sieci jest gotowy. No i będziemy wchodzić tutaj na teren Akademii Medycznej.
Budowa sieci ciepłowniczej do osiedli Rokitnica i Helenka połączona jest z likwidacją dwóch kotłowni osiedlowych.
Wiadomo, jak w tej chwili sytuacja z paliwami różnymi. My mamy starą kotłownię węglową, którą chcemy zlikwidować. Oczywiście polepszyć środowisko dla mieszkańców Zabrza. Nie będziemy emitować żadnych zanieczyszczeń i ta kotłownia będzie zlikwidowana, ta jak i kotłownia na Rokitnicy.
Dlatego właśnie inwestycja ma dla całego miasta duże znaczenie proekologiczne.
Stawiamy na ekologię. Tam, gdzie tylko jest to możliwe, staramy się podejmować działania proekologiczne. Stąd właśnie ta nitka ciepłownicza, która pozwoli na Ogrzewanie tak Helenki, jak Rokitnicy. Wierzę, że nasze Zabrzańskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej doskonale sobie z tym projektem poradzi. No i to, co najważniejsze, mieszkańcy będą mogli skorzystać z ekologicznego ciepła.
Całkowite przyłączenie do sieci ciepłowniczej Rokitnicy i Helenki ma nastąpić do końca 2023 roku. Koszt projektu to ponad 40 milionów złotych, z czego około 35% tej sumy pochodzi z dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego popołudnia.